Przyznam szczerze, że gdy przeczytałam historię Anety, pomyślałam sobie: prawdziwa kobieta petarda, kobieta o wielkim sercu i prawdziwa wojowniczka. Tak też siebie nazywa, jednooka wojowniczka. Jest dzisiaj z nami w studiu. Aneta, weszłaś tu z wielką energią i z uśmiechem. Chciałam zapytać, czy zawsze tak było? Zawsze byłaś taka pozytywna?
No nie. Dzieciństwo gdzieś tam było bardzo ciężkie, ale to było tak do czasu wypadku, kiedy miałam 6 lat. Miałam wypadek w stajni, koń mnie kopnął. Straciłam wtedy nos, policzko i oko. No jak widać, nos i policzko dorobili, a oko to jedyna pamiątka, że tak powiem, po tym dniu. No i właściwie nie będę się tu wdrażać w szczegóły, ale było takie jedno ważne wydarzenie, moment w tym wypadku, kiedy w karetce, kiedy już jechałam do szpitala. No i wtedy to był moment, kiedy zaczęłam odpływać. To był moment, kiedy nie czułam już bólu, nie słyszałam już dźwięków. I nagle stanęłam w półmroku i wiedziałam, że już tak naprawdę jestem po drugiej stronie. A bardziej to do mnie dotarło, kiedy zobaczyłam białe światło przed sobą, taką jasność, wiedziałam, że to jest moja droga, że chcę tam iść i po lewej stronie tego światła czekał na mnie mój anioł stróż, który tak po prostu sobie cierpliwie czekał i tak na poziomie świadomości mówi spokojnie. No i kiedy chciałam zrobić krok, asystentka lekarza klasnęła i mnie wybudziła. No i wróciłam i jestem tu i od tego dnia chyba zaczęło się takie moje bardziej pozytywne życie, wartościowe. Zaczęłam doceniać to, że chodzę, że widzę, że oddycham. Też w szpitalu po wypadku byłam niewidoma, więc dzięki Bogu widzę chociaż na to jedno oko.
Czyli nie załamałaś się po wypadku, wręcz przeciwnie? Czy był taki moment zwątpienia, że jak sobie teraz poradzę, nie wiedziałaś, co będzie dalej?
Znaczy na pewno od tego momentu zaczęło się moje nowe życie i inne życie niż dotychczas.
Ale teraz mówisz to z perspektywy czasu. A czy po wypadku już wiedziałaś, że to jest twoja druga szansa, czy jednak miałaś za złe Bogu?
Z perspektywy czasu. Nie, na początku miałam za złe. Cały czas pytałam, dlaczego ja, nie doceniając właśnie tego, że widzę i że dostałam przecież to drugie życie. Chyba jakoś tak w wieku 15-16 lat zaczęłam w ogóle uświadamiać sobie, że przeżyłam śmierć kliniczną. Ja o tym totalnie nie wiedziałam, wyparłam to. Może tak to ujmę. I wtedy zaczęłam właśnie widzieć to, że to jest moja druga szansa, że warto to wykorzystać i to ma na pewno jakiś cel.
Doświadczyłaś wypadku w dzieciństwie i później przechodziłaś przez różne etapy, tak? Okres dojrzewania. Jak reagowali twoi rówieśnicy?
No różnie. Przedszkole było takie na początku ciężkie, no bo wchodzi dziecko, które miesiąc temu było normalne, a potem przychodzi z wielkim białym plastrem na oku, więc czułam się trochę jak taka kurka do dotykania. No bo dzieci były ciekawe, to nie ich wina. Podstawówka przeszła fajnie, bo to były te same dzieci.
No już gorzej było w gimnazjum, kiedy to no były różne sytuacje przykre. Miałam takiego kolegę, który kiedy tylko przekraczałam drzwi z gimnazjum, krzyczał na cały hol: patrzcie, szklane oko idzie, nie? Jakby nie reagowałam, oczywiście bolało, ale nie chciałam wzniecać tego, a pod koniec gimnazjum w ogóle się we mnie zakochał i to jest ciekawa, śmieszna historia. No czułam się odrzucona, no bo byłam inna, a chodziłam do szkoły normalnej, nie dla osób niedowidzących czy niewidomych. No więc jakby rówieśnicy różnie reagowali, ale nie czułam się akceptowana ani w środowisku, ani też poczucia miłości gdzieś tam nie czułam w domu, więc no były takie okresy buntu.
A czy ktoś cię wspierał w tym czasie?
Czy ktoś mnie wspierał?
Byłaś pod opieką psychologa lub...
Nie, nie, ani moi rodzice, ani ja, nikt w żadnej terapii nigdy nie uczestniczyłam.
Czyli sama sobie z tym poradziłaś?
No sama, myślę, że z pomocą Boga to przede wszystkim.
Mówisz, że inni cię nie akceptowali. A kiedy był taki moment, że ty sama zaakceptowałaś siebie?
Był to 1 październik w 2016 roku. Byłam wtedy na takim wielkim wydarzeniu motywacyjnym Życie bez ograniczeń. W Krakowie to się wtedy odbywało. I był taki moment, kiedy pewien prelegent zrobił takie szybkie ćwiczenie parominutowe, żeby zamknąć oczy, zobaczyć ciebie jako tą małą dziewczynkę czy chłopczyka w tych kickach, w różowej sukience, takim jak się było malutkim, podejść do samego siebie, do samej siebie i się przytulić, powiedzieć, że wybaczam sobie wszystko, jestem swoim najlepszym przyjacielem i od teraz wszystko jest inne, że się kocham na całego. I to był moment wybaczenia sobie. Ja cały czas poprzez jakby winę narzuconą przez dorosłych na mnie, że ten wypadek to moja wina, winiłam się za to i jakby moment przebaczenia sobie sprawił właśnie to, że zaczęłam jakby widzieć nie tylko swoje wady, ale też zalety wewnętrzne i zewnętrzne. I to był moment przełomowy, kiedy jakby z tego przebaczenia sobie mogłam przebaczyć rodzicom, lekarzom, rówieśnikom, właśnie o których mówiliśmy przed chwilą. Więc to był taki ważny moment i od tego zaczęła oczywiście proces się zaczął samoakceptacji, no bo to nigdy się nie dzieje chyba w jeden dzień.
I co było dalej? Kiedy postanowiłaś, że też wyjdziesz z tym do świata i będziesz o tym mówić?
To był chyba 2017 rok, jest niedługo po tym wydarzeniu. Gdzieś tam na Facebooku mama takiego chłopczyka, który stracił oko w Polsce, drugie uratowali w Ameryce, napisała post, czy ktoś ma doświadczenie z wejściem do przedszkola jakby dziecka jednoocznego, którym jest właśnie jej syn. No i ja tam właśnie dałam swój komentarz, to jak powinno być to przygotowane przez kadrę, przygotowane dzieci, rozmowa. No i inna mama kolejnego chłopaka, który jest niewidomy na jedno oko, czyli niedowidzący, napisała do mnie wiadomość prywatną na Messengerze, że musi zadzwonić w tym momencie, czy mogę rozmawiać. Podała mi numer telefonu, zaczęłyśmy rozmawiać i pytała mnie o takie codzienne rzeczy z jednoocznością. Czy umiem pisać, czy na przykład o boki gdzieś tam się uderzam w chodzeniu. No i ona rzuciła podczas tej długiej rozmowy takie zdanie: Aneta, powinnaś napisać o tym książkę, bo to będzie wielka pomoc właśnie dla nas, rodziców dzieci jednoocznych. Ale tak gdzieś tam w lewe ucho wleciało, drugim wyleciało, jakby w ogóle nie przyszło mi to, nie doszło to do mnie. No i po 8 miesiącach zakiełkowała ta myśl, ziarno zakiełkowało i postanowiłam, że piszę. Oczywiście nie wiedząc, co to jest wydanie, łamanie tekstu, nic sobie myślę, uda się to uda, nie to nie. Nic nie mam do stracenia.
Ale wydałaś książkę.
Wydałam. Rok później została wydana na moje urodziny w 2018 roku. Nie jest to może jakaś długa książka, bo jest króciutka, ale okazuje się, że pomaga nie tylko osobom jednoocznym, czy rodzicom dzieci jednoocznych, ale też normalnym, zdrowym, pełnosprawnym ludziom. Także cieszę się, że wiadomości są takie fajne, zwrotne, no bo to też motywuje do dalszego działania.
Ty trochę łamiesz stereotyp tej niepełnosprawności, bo żyjesz, działasz, spełniasz się zawodowo, ale też można powiedzieć w miłości. I tutaj chciałam cię zapytać, kiedy był taki też moment, że pozwoliłaś sobie na tą relację z mężczyzną, bo mam wrażenie, że kobiety trochę, jeśli same siebie nie zaakceptują, czują się źle ze sobą, nie wchodzą w związki, boją się tego. I jak to było u ciebie?
Wiesz co, wracając do tych kobiet, to jest właśnie różnie, bo albo się boją wchodzić, albo wchodzą, bo szukają tej akceptacji i tej miłości. I to często jest niezdrowa miłość, tak? No bo często sprzedaje się, że tak powiem brzydko, to, żeby tylko ktoś mnie polubił albo pokochał. Wiesz co, ja w pierwszej długiej relacji byłam mając 16 lat, więc to było dawno przed, jakby nie akceptowałam wtedy siebie i też szukałam jakiejkolwiek akceptacji. I rzeczywiście to była pierwsza osoba bliska, która zaakceptowała mnie bez tego jednego oka, taka jaka jestem, <laughs> z problemami emocjonalnymi jeszcze wtedy dużymi. Więc jakby u mnie to było w tą stronę, że zawiązując relację bliższą z mężczyzną, po prostu szukałam tej akceptacji siebie.
A teraz jak jest między tobą a twoim mężem? Bo to już mogę zdradzić, tak, że jesteś szczęśliwą mężatką. Czy rzeczywiście znalazłaś tą samą akceptację i wtedy weszłaś w związek?
A wiesz co, ja uważam według moich doświadczeń, że jeśli nie pokochamy siebie, to ciężko będzie tak naprawdę zbudować relację z mężczyzną, bo jakby cały czas jest to jakby uzależnione od mężczyzny. Moje poczucie wartości uzależnione od niego, a przecież mamy je czuć w sobie. Więc jakby niełatwość też właśnie buduje i ciężko są różne konflikty przez to. Ale tak, jest szczęśliwą mężatką i też mamą, więc jakby tu żadna <laughs> tajemnica.
Więc to jest dłuższy temat, ale myślę, że warto najpierw pokochać siebie, a potem kochać innych.
A jak pokochać siebie w takim razie?
Och, to jest proces.
Bo edukujesz o tym, masz cały projekt Tour of School, jeśli się nie mylę, więc jak uczysz kobiety i młodych ludzi pokochać siebie?
<laughs> No. Tak. To ja myślę, że daję zalążek, a proces chyba oni sami muszą tą decyzję podjąć. Ale przede wszystkim mówię, że wartość nasza nie powinna być wyznaczana przez słowa innych osób względem nas, czy to przez to, że ktoś ci powie, że jesteś głupia, brzydka, gruba.
No tak często dziewczyny uzależniają swoją samoocenę od wyglądu po prostu.
Tak, od wyglądu albo ktoś coś powie, albo często młodzież się gdzieś tam porównuje, bo ma lepsze ciuchy, ten nie ma, ten coś umie, ten nie umie, więc naprawdę głód jest tej samoakceptacji. Widzę mega problemy w tej kwestii, jak jeżdżę właśnie i wykładam po szkołach w całej Polsce. Ale przede wszystkim mówię, że wartość jest w nas samych, że dostaliśmy tą wartość z pierwszymi sekundami naszego istnienia, kiedy byliśmy, no wiemy gdzie, <laughs> malutcy bardzo. I to ona jest w nas i powinniśmy to wiedzieć, a nie szukać tego na zewnątrz, żeby nie porównywać się do pań z billboardów, aktorek, z reklam, że jak nie będziemy sobą, no to nie będziemy w stanie być czyjąś kopią. Jakby to jest parę, oczywiście te 45 minut jest mocno zapchane i pokazuje też historię innych osób, które mnie zainspirowały, niepełnosprawnych, do zaakceptowania siebie. Ale to jest tak naprawdę zalążek, oni muszą sami to chcieć. Często piszę z tą młodzieżą, zapraszają mnie na Facebooku czy na innych social media i często przerabiamy to jeszcze indywidualnie, no bo każda osoba jest indywidualna i na różnym poziomie ma ten problem z poczuciem własnej wartości.
W całej Polsce żyją różni ludzie z różnymi stopniami pewnie niepełnosprawności, ale też decydują się na macierzyństwo. Chcą macierzyństwa. Co ty byś im doradziła, powiedziała?
No ja myślę, że niepełnosprawność nie wyklucza nas z macierzyństwa i wiadomo, warto tą decyzję przemyśleć, bo to jest odpowiedzialna decyzja i zadanie na całe życie, ale uważam, że niepełnosprawność nie powinna wykluczać macierzyństwa. Wiadomo właśnie, to jest uzasadnione, uwzględnione od tej naszej stopnia niepełnosprawności, tego jak odnajdujemy się w życiu codziennym. Ale jestem mamą 5 lat, nie przeszkadzała mi moja jednooczność, niepełnosprawność w wychowaniu córki, także uważam, że warto poznać tą zupełnie inną, piękną miłość.
Gdzie w tej twojej drodze do znalezienia siły jest wiara?
Wszędzie. <laughs> W sensie jakby to ona tak naprawdę daje mi tego powera, którego widać, odkąd poznałam jakby prawdziwą relację z Bogiem, to właśnie Wyciągnęłam tą petardę z siebie i potencjał i to on wszystko prowadzi, nie ja. Moje rączki są tu. <laughs> Ja jestem tylko narzędziem, ale myślę, że w każdej kwestii jest i nie wyobrażam sobie, żeby było już inaczej.
<clears throat> Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Myślę, że to jest potrzebne młodym kobietom, to, żeby mówić o akceptacji, żeby edukować i żeby pokazywać niepełnosprawność w innym wydaniu, w bardzo kobiecym wydaniu, pięknym i udowadniać, że można być silną, piękną kobietą właśnie z jednym okiem. Dziękuję Ci bardzo, Aneto. A Was jak zwykle zapraszamy na całość rozmowy na nasz kanał na YouTubie.